Witajcie na kanale Kobieta z Ogrodem. Tak jak Wam mówiłam, przyszła paczka z nasionkami od pani, także mam tutaj sklep F H U OSKI. Jest to fajny sklep, który bardzo polecam, gdzie kupiłam sobie wszystkie nasionka, yy, podłoże do wysiewu i inne rzeczy, ale to w następnych filmikach. Ale co mam dla Was fajnego? Jeżeli zamówicie sobie w tym sklepie na przykład nasiona, to jeżeli wpiszecie w wiadomości prywatnej Kobieta z Ogrodem, to dostaniecie paczkę nasion gratis. Także na pewno się Wam opyla, a my teraz przystępujemy do wysiewu tych wszystkich nasionek. Także kto chce oglądać po kolei, jak wysiewam kwiaty rabatowe, kwiaty do mojego ogrodu na ten rok, to zapraszam serdecznie na YouTube'a na cały film. Przygotowując się do wysiewu, powinniśmy zaopatrzyć się w specjalne podłoże, które jest właśnie mieszanką do wysiewów, ponieważ ono w sobie posiada nawozy zabezpieczające, y, wszystkie potrzeby pokarmowe roślin na trzy cztery tygodnie. Po tym czasie te roślinki już są na tyle duże, że i tak musimy je przypikować do nowego podłoża, więc one spokojnie dadzą radę. I ja tutaj wzięłam włókno kokosowe, ponieważ ono jest produktem naturalnym, w pełni biodegradalnym i posiada doskonałą pojemność wodną. Ja do tego jeszcze wymieszałam podłoże właśnie z włóknem kokosowym z perlitem, czyli ma jeszcze większą, e, przepuszczalność, ma, mm, takie właśnie warunki na przyspieszone kiełkowanie i stwarza optymalne warunki do wzrostu rośliny. Dlatego jest tak bardzo ważne w tym okresie początkowym dla roślin. Nasionka zaczynam siać od lawendy. Oczywiście są tak malutkie, że będę je przesypywała perlitem, żeby ich po prostu nie przygniatać już ziemią, bo takie malutkie nasionka nie potrzebują przygniatania ziemią. Lawendę będziemy musieli oczywiście przypikować. Mak letni peoniowy ja tutaj posieję do mojej kuwety, natomiast możecie go bardzo dobrze też w kwietniu i w maju wysiewać bezpośrednio do podłoża.
Kleoma, słuchajcie, jest to roślina na rabaty i na kwiat cięty, ale musicie ją jednak dać do kuwety i powinna stać w szklarni. Ona po prostu Wam nie wzejdzie, jeżeli będzie stała w zimnych warunkach. Dopiero w drugiej połowie maja możemy już taką większą sadzonkę przesadzić do podłoża już takiego w ogrodzie. Ostróżka, jak wiecie, y, można ją wysiewać od razu do gruntu. Można ją wysiewać koniec marca, w kwietniu możemy też ją wysiewać na jesień. Ale żebyście wiedzieli, że one kiełkują po dwudziestu trzydziestu dniach dopiero, także mając już tutaj tyle miejsca w tych kuwetach, po prostu wysieję sobie i niech rosną, później ją przepikujemy. Mam ostróżek bardzo dużo w ogrodzie, także będę je miała tylko po to, żeby po prostu Wam pokazać, jak wygląda taka roślinka od nasionka do dużej rośliny. Portulanka wielokwiatowa, możemy ją wysiewać maj, czerwiec bezpośrednio w ogrodzie, ale, e, kwiaty kwitną po dziesięciu dwunastu tygodniach od wysiewu, dlatego ja ją wysieję też tutaj z tymi nasionkami. Jeżeli są nasionka tak bardzo malutkie, pamiętajcie, żeby tylko je przygnieść i w ogóle je nie przysypywać ziemią. Czarnuszka. Możemy ją siać w kwietniu i w maju bezpośrednio do ziemi, możemy ją wysiać do kuwety. Jeżeli siejecie, to fajnie, gdybyście to zrobili osobno do innego pojemnika i pozostawili ją w szklarni, żeby ona miała w nocy zimno. Zresztą ostróżki też tak lubią. W dzień mieć ciepło, w nocy zimno, to bardzo ich pobudza do szybszego kiełkowania i do lepszego wzrostu. Orliki. Orliki są rośliną bylinową, czyli jeżeli teraz je posadzicie, to będziecie już je mieć po prostu w swoim ogrodzie. One też wysiewają się same, ale możemy je bezpośrednio w ogrodzie siać maj, czerwiec, jak już będzie ciepło. Ja wysieję, ponieważ w tamtym roku wysiewałam i faktycznie wyszło mi każde nasionko i miałam ich bardzo, bardzo dużo. Omiek kaukaski jest byliną i tutaj, no niestety, ona kwitnie dopiero w drugim roku. I jest oczywiście na rabaty, na kwiat cięty, nasiona kiełkują w ciągu dziesięciu dni, e, także możemy ją siać bezpośrednio do ziemi w kwietniu, no w zasadzie od kwietnia do lipca. Starzec jest rośliną, którą możemy w kwietniu już wysiewać do ogrodu, ale z uwagi na to, że i tak, e, w maju rośliny dopiero wysadzamy w drugiej połowie maja, to jak ja teraz sobie już go po prostu posieję, będę miała tak duże roślinki, że one akurat dorosną do drugiej połowy maja i będzie można go po prostu normalnie już zasadzić na rabacie.
Tytoń narcyzowy jest rośliną jednoroczną o bardzo ciekawych, ale bardzo silnie pachnących kwiatach. E, uprawiamy go oczywiście na rabaty i kwiaciety, ale, e, musimy go siać od marca do kwietnia, e, właśnie do kuwet, żeby stał w szklarni. No on musi po prostu mieć cieplutko, żeby mógł wykiełkować. I znowu przypominam, takie maciupeńkie ziarenka nie przysypujemy. Wilec, możemy go w kwietniu i maju siać do ziemi, bo to jest bardzo wysokie jednoroczne pnącze. Spróbuję sobie go teraz wysiać i żeby już było większe, go wystawię w drugiej połowie maja. Powinna już być duża roślina i fajnie się przyjąć. Aster chiński piwoniowy, no również musimy go wysiewać w szklarniach, w domach, żeby miał ciepło do wschodów. I co? I jest to akurat bardzo wczesna odmiana. Ja będę miała bardzo dużo, y, w tym roku. Cynia daliowa. Y, cynię powinniśmy wysiewać w dość dużych kuwetach, bardzo dużych odstępach nasionko od nasionka. Nasze nasiona możemy przysypać albo podłożem i teraz w zależności od tego, jaka to je, jakie to jest nasionko, jaka to jest roślina, to taką warstwę nasypać. Przeważnie będziemy sypać bardzo delikatnie i bardzo malutko, żeby po prostu tylko były przykryte, żeby te nasiona wiedziały, że są w ziemi, a nie gdzieś na wierzchu. Y, możemy przysypać perlitem, ale możemy też przysypać wermikulitem. Y, wermikulit jest to minerał rozluźniający podłoże. Przeważnie tak frakcji, y, cztery milimetry. On bardzo dobrze się sprawdza, przykrywając nasiona. Cynia kaktusowa, tak samo jak ta poprzednia cynia, powinna stać, y, w tunelu foliowym, czyli wysiewamy je i możemy je poczekać aż do wschodu w domu, a możemy od razu wynieść do szklarni, do tunelów foliowych. Gazania błyszcząca mieszanka. Ja gazanie wysiewałam w tamtym roku. One bardzo obficie kwitną, ale dopiero szesnaście tygodni po wysiewie. I jest to tak długi okres czasu, że właśnie fajnie, jeżeli teraz je wysiejemy w drugiej połowie marca i ją po prostu przepikujemy. Będą gotowe po drugiej połowie maja do wysadzenia do ogrodu. Pięknie mi kwitły w tamtym roku, miałam bardzo dużo zdjęć gazani, także w tym roku myślę, że będzie jeszcze więcej.
Dalia pomponowa mieszana, dalię bardzo kocham, zawsze mam dużo dalii. Musimy ją wysiewać luty, marzec. Słuchajcie, jest późno już, to znaczy no jedenastego marca, ale no troszeczkę mogłam ją wysadzić, e, wcze-, wysiać wcześniej, ale pamiętajcie, że ona ma tak Wam urosnąć, żeby taką rozsadę dopiero w drugiej połowie maja wsadzić do dużych donic albo bezpośrednio do ogrodu. Kobea pnąca, już Wam pokazywałam moje, e, kobee, jakie są duże, jakie wsadzałam z roś-, e, z doniczką torfową do dużej, e, donicy, ale z uwagi na to, że są tylko cztery, ewentualnie pięć ziarenek w takiej, e, paczuszce, a ja mam na nią bardzo dużo pomysłów, dlatego wysiewam ją jeszcze raz. Wsadzamy ją bokiem nasionka i ona musi być właśnie, y, wysiewana od lutego do marca i jest pierwszy tydzień marca, czyli to jest ostatni czas na to, żeby ją zasadzić. Pamiętajcie, że później ona będzie bardzo, bardzo ogromna i bardzo trzeba szeroko je, tak przynajmniej czterdzieści centymetrów jedną od drugiej, y, posadzić w ogrodzie. Groszek pachnący, tych groszków mam bardzo dużo. E, dostałam, e, właśnie tutaj w przesyłce różne kolory groszku i ja go tutaj wsadzę. Groszek musi być w takiej donicy, która jest, no ja tak powiem P dziewięć. Chodzi o to, żeby była głęboko, bo ona, bo groszek ma głęboki system korzeniowy i te korzonki po prostu tą całą doniczkę Wam za chwilę już zajmą. Ja mam bardzo dużo swojego groszku i ja go po prostu wysieję już w ogrodzie, jak będzie ciepło, tam gdzie będę chciała, żeby sobie rósł, a ten niech już rośnie, taki pierwszy będzie szybciej kwitł. W zwią-, w związku z tym, że mam jeszcze miejsce, e, jedna mi została taka właśnie nie, niezasiana powierzchnia, to poszłam do domu i przyniosłam swoją jeżówkę, którą sobie tutaj wysieję. E, natomiast powinniście jeżówkę siać w dużym pojemniku i nasiona szerzej rozstawiać, e, obok siebie, żeby nie były tak jedno na drugim. Możecie je wysiewać bezpośrednio do gruntu, ale od kwietnia do czerwca. I co? I będzie Wam na pewno kwitła i rozsiewała się sama. Ja bardzo dużo mam, e, jeżówek, które no, wychodzą po prostu same z ziemi, ale co roku sieję nowe.
Tak jak zaczynałam z Lori, tak kończę. Słuchajcie, wysiałam nasionka od pani ze sklepu, natomiast mamy bardzo dużo moich nasionek, bo zostały aksamitki, zostały nasturcje, zostały nagietki, także słuchajcie, w następnym filmiku my to wszystko siejemy. Do zobaczenia, łapka w górę, subskrybujcie kanał i pa pa!